Rozpocznij nagrywanie. Dzięki, dzięki, dzięki kto napisał. Poznańczyk, dzięki. Włączyłem nagrywanie. Mam nadzieję, że nam się uda rozegrać Battle Royale. Ale koleś przed nami wylądował, wiesz o tym?
Battle Royale. No to stary będziemy ten. Patrz, tam jeszcze leci typ. Ktoś otworzył od razu pewnie <laughs> spadochron.
No. <laughs> Wyląduje stary na morzu, na żółwiach.
Zaginieni bracia, tak, na wojnie.
Battle Royale to jest coś jak y, Igrzyska Śmierci. I ja jestem jak Peter, a ty jesteś jak kto?
Nie wiem. Stary, to ja muszę być Katniss w takim razie.
Ty jesteś Katniss, ja jestem Peter. A oni nie wiem kim są. Oni są stary Dystrykt kurde jeden, a my jesteśmy dystrykt który?
Oni są tymi z dystryktu jeden i dwa. O nie, zginął pierwszy.
Busz! Stary, my teraz płaczemy.
I piorun teraz. Eee, nie, to był mój przyjaciel zaginiony.
To była pani, co maluje obrazy stopą zawodowo. I ona musiała zginąć jako pierwsza. Dlaczemu? Dlaczemu? Ej, patrz, widzisz jak koleś biegnie? Tam?
Ten świat jest nieuczciwy. Gdzie? Pod górę?
No przed nami, widzisz? Na daleko.
Nie widzę go.
O stary, no już wchodzi, już wchodzi do budynku, do tej wieży. Przejebane. Nie idziemy tam.
No to po prawo biegniemy, do prawej.
Ja bazę wojskową, stary, zaznaczyłem, tylko nie mam w ogóle na mapie zaznaczonego znacznika, wiesz o tym.
No bo ta, no tak, no bo nie mamy G P S-a.
Ale ja wiem, gdzie to jest, stary.
A wiesz, gdzie w ogóle ty jesteś na mapie?
To ma G P S-a w głowie.
To ty biegniesz za mną, nie?
No nie wiem, przed tą, za, nie wiem, czy za tobą, czy nie.
Powinieneś za mną biec. Widzisz mnie gdzieś? O dobra, jestem z twojej jakby lewej.
Już. Z mojej jakby lewej, tak?
Tak.
Uważaj, bo ten koleś nas dostrzeże.
No wiem, właśnie dlatego uciekam ten za górkę. Tu jest droga, czy tam jest... Tam są jakieś, są, chodź, okopy. Do tych okopów pójdźmy.
Mhm.
Może jakieś auto będzie. Ale prowadzenie z pierwszej osoby, stary roleplay.
To jest jakiś ten samochód, może coś w nim jest. O, jest, jest.
Samochód to można jechać nim.
Nie rozwalony, mam narzędzia.
A, tutaj.
Ale co mi dadzą narzędzia, jak nie mam ich do czego? Oj, czekaj, tu jest jakaś czaszka. Jakiś... Nie wiem co.
Dobra, stary, ole, olewamy.
Hmm.
Ktoś już ma helikopter, nie? Albo... Nie, to samolot jest.
Gdzie ty jesteś? Bo ja uciekam, ja wiem, gdzie jest ten. Ja...
No tam, do tych baraków lecę, a ty?
Do tych na górkę? Czy tam koleś wbiegł do baraku?
Tak.
No on się zastrzeli, będzie miał pierwszy broń.
Ty gadasz.
No kurde, mówię ci, że biegnie.
Ale nie, nie tam są. Na skuterze ktoś jedzie. To ty wiesz, o jakich ja barakach mówię?
Yy, o tych, co żeśmy biegli w ich stronę, czy w innych.
Nie, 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 nie. Tych naprzeciwko, na, po drugiej stronie. Zobacz, stary. Taki murek jest.
Tam jest U F O! U F O! U F O lądu... A nie, to jest helikopter. Co to za samolot lata, Osprey?
O właśnie, stary, widzisz na ten samolot? To po prawej od tego samolotu. Widzisz, stary, tą górkę?
A, tam do góry.
No, ja już tam biegnę. Ale my zginiemy, wiesz, za długo nie mamy broni, kurde.
A. Ten Osprey to jest nalot. Wiesz o tym?
Mm. No on będzie zaznaczał, stary, gdzie będą te... Gdzie będą bomby zrzucane. <gasps> Tam jest ciężarówka, nie zauważyłem jej.
Widzisz białą ciężarówkę? Znaczy czarną?
Yy, nie, ja w ogóle biegnę tam, gdzie ten koleś biegł i się uzbrajał, wiesz?
No nie.
A tylko że od, trochę od drugiej strony.
To ja tu mam ciężarówkę. No kurde, już się zgubiliśmy, stary.
Nie zgubiliśmy się, bo ja wiem, gdzie ty jesteś.
Trzeba było biec obok mnie.
No stary, ja wiem, widzę te baraki twoje. I widzę też ten mój barak. I widzę kolesia, który wypadł.
Ja jadę już ciężarówką.
No to czekaj, to ja idę na drogę. Znaczy idę tu na górkę. Tu jest droga chyba gdzieś.
Tak, na drogę, tak?
Ej.
No jestem na drodze.
E, widzisz mnie?
Yy, widzę, widzę cię, widzę cię.
Dobrze jadę w twoją stronę?
Dobrze jedziesz w moją, w moją. Jak będziesz gdzieś miał skręt, to na pewno w prawo.
Ej, chłopaki, zobaczcie na czat.
Banuj Dejowskiego, bo się reklamuje lamus. To, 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 to miałem przeczytać, czy
<laughs>
Czekaj, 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 gdzie ty jesteś?
co?
Nie, wbi- wbijać
No tutaj.
Widzę. A, tu, dobra.
do mnie na live, proszę, dawajcie.
Czekaj na mnie.
<laughs> Żmiju pomocy, wbij.
<laughs> No i już mnie kolegę znalazłeś już nowego.
<laughs> O stary, to jest mój kolega z podstawówki.
I patrz jaki roleplay, odwróć się w moją stronę, szepcz do mnie są.
Yy.
Halo, są.
Chciałbym ci wylizać uszko.
Za gejochy, jakie gejuchy.
Czemu ty jedziesz tędy, powiedz mi? A czekaj, dajmy sobie yy, kanał pojazdu.
No bo jedziemy tam.
Halo, Goniu!
Słucham, proszę pana. Słucham, proszę Nie, stary, mów do mnie Katniss. <laughs> Roleplay.
Roleplay. Katniss, czemu masz wąsa?
Czekaj. Urodziłam się szpetna. Ty czekaj, gdzie ja jestem? Gdzie ja... Nie widzę nic, stary, bo taki roleplay jest.
No.
A czekaj, tu minęliśmy to, chodź.
A gdzie ty chcesz jechać? Bo ty wysiadłeś?
Nic nie ma, kurde, tu nic nie ma. <gasps> Do tej kuli lecimy. Dawaj.
Przecież tam pełno wszyscy wylądowali. W dupie to miej.
No to nie wiem.
Patrz, tam z przodu jest na przykład jakieś takie wieże, baraki.
Dobra, lecimy tam, to wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Zresztą jedź na lotnisko, jedź na lotnisko. Tą drogą, jak, tak jak jechałeś, tam się na lotnisko jedzie.
A wiesz... Ty znasz tą mapę na pamięć? O, czekaj, może to, to weźmiemy ciężarówkę.
Na pamięć znam. Jest koleś przed nami z bronią. Skręcaj w prawo, uciekaj! Goniu! Nie przejedziesz go, bo on się za kamień schowa. Uciekaj.
Dobra, uciekam.
Uciekaj z shiftem. Mamy koło?
Uciekam. Mamy wszystko na razie. Yy, zajeżdżamy tu czy nie?
Uciekaj. Nie, no stary, on stąd przybiegł. Musisz uciekać. Po prostu odbiegnij od strefy lądowej. Odjedź od strony. Po co mamy tu zbierać, jeśli my jesteśmy w stanie...
Roleplay, stary.
Stary, w trakcie, w ciągu pięciu minut jesteśmy w stanie odjechać na...
Uh, bierzemy to, to auto? Bierzemy to auto?
Które to? Wysadzone? A, to.
To tutaj. Szybsze będzie, dawaj.
Możemy, dobra. Czekaj. Przeszukam mu bagażnik. Nie ma nic. Siadam na pasażera.
O, stary, to rozumiem. No i tutaj widzę, wiesz?
No jedziesz tutaj. Uważaj, bo strzelają.
Go, dobra, tam chyba nie jedziemy. Gdzie jedziemy? W tą. Ale stary, ciężko się roleplay ten... <gasps> Mogę w lusterku siebie widzieć. <laughs> Ty dobrze to lusterko działa, lol. Ty wiesz, jak, widzisz, jak płynnie działa lusterko, stary, w tej grze?
Co?
O stary, o stary, o stary! O! Mam śmiecia.
Yy, działa dobrze, tylko musisz sobie ustawić grafikę w tych odbiciach na lepszą.
Nie, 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 nie!
Wziąć, uciekać! Tak?
A ty masz toolkita?
Yy, nie, leżał tam przy tym, ale ja nie mogłem go wziąć, bo nie miałem plecaka.
Dobra, stary, biegniemy do tej wieży radiowej. No tutaj...
A to nie jest ta wieża, z której ja właśnie wracałem?
Nie.
No jak nie? Przecież ty się wróciłeś z powrotem, czy nie?
Nie, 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 teraz ja jechałem dobrze.
Aha, to jest kolejna.
Mhm. <laughs> O Jezu, ja potrzebuję żmija. <laughs> Dejoski, już, już się żmija od Dejowskiego nie uwolni.
Dobra, ja zawijam jak coś.
Ja do ciebie, stary, muszę mówić tak, pita!
Trzymajcie się.
Co robimy, pita?
Trzymaj się, Żmiju, a czemu ty idziesz?
No spada, bo gracie to w coś, ja i tak idę z kim, nie?
Ale ja myślę, musimy, Żmiju, poważnie porozmawiać, bo ty tak, najpierw do policji, tak, a teraz z De- Dejowskiego na moderatora. Co jest z tobą, stary?
Stary.
Może kolegów chcesz zmienić, co?
<laughs> Dobranoc.
Dużo F P S-ów jest, trzymaj się, Żmiju, dobranoc.
Co, czy my jesteśmy w tym czerwonym? Nie wiem nawet.
W czym, w jakim czerwonym?
No, na mapę zobacz.
Yy, pff, nie wiem, no nie mam zielonego pojęcia, stary. Ale chyba nie, bo za nami coś wybuchało.
O, czekaj, stary, widzisz ten dym?
Jaki dym na nas jest jakiś dym?
Patrz na... Odwróć się.
No widziałem, no tam wy, wy, wybuch był.
Uwaga, mam nadzieję, że tu nikt nie był. I stąd będziemy mogli spojrzeć. Czekaj, da się wdrapać na to? To jest drabina na tej wieży, nie? Czy nie?
Mm.
Jest.
No jest, jest. A co, chcesz zobaczyć lotnisko?
No będziemy, no będziemy tak szukać. Trzeba, stary, namierzyć, gdzie jesteśmy.
No to ty wyjedziesz na ten, a ja będę szukał broni, stary.
No dobra.
Bo ja umiem strzelać.
A nie, czekaj, to nie jest ta drabina. A nie, czekaj. Jest, jest, dobra, jest, jest.
Da się, da się na pewno.
Nie, wiesz co, jest drabina, ale się nie da wejść na to.
To wieżę tu mamy. To są te trzy wieże takie radiowe. To jest znane miejsce, stary, wieże radiowe.
No jakbyśmy znali mapę na pamięć, byli stary super.
Pozamykane drzwi, najprawdopodobniej nikogo tu jeszcze nie było, stary. Miejsce jest dziewicze. Znalazłem fajną broń, M coś tam.
Jest, dobra, mogę się wdrapać na tą dużą wieżę.
M cztery A jeden. Dwa magazynki. Mm. Przepraszam was, że za, nie za bardzo odpowiadam wam na... O stary, jest broń dla ciebie nawet. Jest więcej broni dla mnie.
<laughs>
Przynajmniej magazynków.
Jak wbiję stary do Dejowskiego, to dostanę moda, co ty na to?
Yy, idę, wchodzę w to.
Kusi mnie.
Jest kamizelka.
No to zakładaj, zakładaj.
Yy, bronie tu są, Goniu. Znaczy jest...
Spoko. No ja tutaj wchodzę na górę. To weź tutaj mi podnieś. Dobra, czy wejdę jeszcze wyżej? Wejdę jeszcze wyżej, ale nie wiem, czy wchodzić. Myślisz sobie, żeby wejść na samą górę i nam...
Stanag Stracer, ja miałem Stanagi. Wiesz, ja mam broń na Stanagi, tu jeszcze jest jaka broń?
A nie, nie wejdę, dobra. Rozglądam się. Widzę typa. Daleko od nas.
Gdzie my jesteśmy? To ty jesteś na samej górze?
Tak. Biorę sobie holo...
Dobrze, lol, po co ja tu wchodziłem, jak to jest na takiej samej wysokości, lol.
holocelownik i się opatrzę. Nie wiem czemu, co do mnie strzelało, a może przyjazd za tobą. Dobra, żmiju. Ja się rozglądam i już ci mówię, gdzie jesteśmy.
Kurwa, stryju.
O, widzę latarnię morską.
To dobrze?
O, stary, to wiesz, gdzie my jesteśmy? Na samym południu. Wiesz, gdzie jest latarnia morska? O, właśnie tu, gdzie bombardują.
Żartujesz?
<laughs> Musimy w drugą stronę, stary, zapierdzielać.
Nie, stary, ja wiem, gdzie my jesteśmy chyba.
Baza lotnicza MiG.
Eee...
To jest to z tym, to jest to z kulą. My musimy w jej stronę biec, a my jesteśmy właśnie tam, gdzie jest ta czerwona strefa. Gdzieś w okolicy. Zdupczamy stąd, żmij, znaczy ten goniu. Bierz, bierz sprzęt i uciekamy.
Gdzie jest ten sprzęt?
Tutaj, na, na tym, na już w budynku.
Na którym piętrze?
A no już na tym najwyższym. Otwórz właz, zamknij właz. Aha, a to są te włazy. O, zajebiste to jest. Tu jest jakiś holo jeszcze leży. O, to ja wolę chyba ten. A te bombardowania idą później na całą mapę, czy jak to wygląda?
No, różne tereny, znaczy rzadko docierałem. Czekaj, co wziąć? M cztery, A jeden? Jest do tego ammo jakieś?
Yy, nie, bo ja mam M cztery. Tam masz obok co innego. Będziesz mi ammo podbierał, wiesz?
O Jezu.
Kurde, jak to fajnie działa, ale to tylko dlatego, że serwer jest zawsze po restarcie, nie? Ja widzę jakiś budynek. Czekaj, gdzie ta kula była? W którą stronę?
No to są se wziąłem, kurde, podniosłem obie bronie, stary, i zniknęła jedna. Mam to M cztery bez ammo. Masz jakieś magazynki dodatkowe?
To ja ci dam, bo mam, mam magazynki trzy chyba.
Dobra. Ja sprawdzę, może jeszcze na górze jest jakaś broń.
No. Dwa ci dam. Nie, nie ma, ja już wszystko sprawdziłem. Tam będziesz miał jeszcze jakąś bandankę na głowę. Weź w goniu określ, gdzie z tego budynku.
Jakieś ammo. <gasps> Strzela ktoś!
O kurde, jest koleś na dole.
Widzę go. To on strzela, czy ty?
On, on i ja, kurde, padłem. Goniu, musisz go zabić, pomścić mnie.
Jak? Nie mam mamo!
Aha, to tam jest druga broń. Obok tego M cztery leżała pod innym oknem.
Wiem, stary, ale nie ma. Bo zniknęła.
No to stary.
A przecież i tak jak ty zginąłeś, to już stary...
Eee, to ja leżę. Dobra ludzie, trzy minutki przerwy, five minutes break. Zobaczymy, może Gonio to przeżyje. Ale to nam nic nie da.
Ale to i tak, no właśnie.
Dobra, zaraz wracamy.